Ulica twym drugim domem, świadomy ruch mimochodem, jeden musi ją poznać, z ulicznym jest rodowodem, ma z nią kontakt, bo jeździ samochodem, podwórko wychowuje sobie znanym sposobem, traktuje należycie, szanuj prawa i zgodę, dajesz radę, to wysoko trzymaj swoją brodę, twórz historię, nie modę, dbaj o swój wizerunek, a nie o swą urodę, nigdy nie wiesz, jaką przeżyjesz przygodę, jaką spotkasz przeszkodę, życie uczy pływać, rzucając na głęboką wodę, w ulicy niejedną poznasz metodę, jak operować kodem, jak nie przymierać głodem, jak jeść do syta. Kto nie błądzi, nie pyta, nie bada. Rada, kto milczy głupot, nie gada. Duszenie od zawsze równa się zdrada i nie więcej potu ni krwi. Taka stara zasada, istnieją stwierdzenia, których się nie ocenia, powiedzenia, których się nie docenia, mądrości nie do zapomnienia, zdania, których świadomość przecież tak wiele zmienia. Człowiekiem jestem i nic co ludzkie nie jest mi obce, rozumiem to, dlatego nie ufam szopce. Między ludzkich relacji wyślę cię na manowce. Uważam, by przez ciebie nie znaleźć się w kropce. Pasterz śpi, barany kłócą ze sobą owce. Patrzę na to ze smutkiem, zaufanymi paląc stowce. Drugiemu to, co tobie niemiłe. Większość twoich problemów to czyjeś czyny złośliwe. Kończą się akcje krzywe, gdy podejście właściwe. Wspólne funkcjonowanie w zgodzie jest możliwe. Uwierz, jest możliwe. Umiesz liczyć, licz na siebie, pomagaj w potrzebie. Być może przeliczysz się, kiedy będziesz na glebie. Tobie pomoże ktoś, kogo twój problem jebie. Licz na siebie i patrz, kto liczy na ciebie. Że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Obyś nie musiał nigdy myśleć o ciepłym obiedzie. Obyś nie musiał pytać, dokąd ta droga wiedzie. Prawdziwy pomoże nawet, gdy się zawiedzie. Nie zapomnij na... Nawet jeśli wyjedzie i nie zapomnij, jeśli przyjedzie. Że nic nie wiem i tak niewiele rozumiem. Na szczęście to, co myślę, słowami wyrazić umiem. Wobec tych, co mi bliscy, żyję z wdzięczności długiem. Pole widzenia oram własnym słów pługiem. Leżę odłogiem, pracuję, walczę z nałogiem. Słabość jest moim wrogiem. Wkrótce zasieję ziarna bogate w nadzieję, by otrzymać plon, z którego nikt się nie śmieje. Bo ten się śmieje, kto ostatni się śmieje. Ten się śmieje, kto ostatni się śmieje. Ten się śmieje, kto ostatni się śmieje. Kasta skłam W N B wciąż ma nadzieję. Wychowani na błędach.